Jest rzut wolny, faulowany Manuel Arboleda.
Przez Ebiego Smolarka.
No to czyli wzajemnych uprzejmości część druga. No tak, ale został uderzony w kark.
Tak, ale ciekawa sytuacja, naprawdę tutaj Enriquez dostał tą piłką, bo gdyby nie dostał, byłaby naprawdę wyśmienita okazja.
No i teraz była kolejna sytuacja, czerwona kartka, tak.
O, i czerwona kartka! Czerwona kartka dla Smolarka.
I to arbiter bardzo dobrze widział, naprawdę tam. Od razu momentalnie podbiegł. Piłka leciała gdzieś w ogóle w drugą stronę, tam arbiter od razu pobiegł do Ebiego.
I mamy podobną sytuację jak sprzed paru minut.
No i powiedz mi, o co chodzi Smolarkowi w takim razie?
Ja myślę, że wcześniejszą sytuację też mógł dobrze widzieć arbiter boczny i on sobie to po raz kolejny, myślę, wyhaczył. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Nie, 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 o, zobacz, o, no to jest krótki prawy sierp, to jest czerwona kartka w ogóle.
Nie, no ty wiesz to doskonale.